Pani Elu, a co to za lista?
Lista rzeczy do zrobienia przed świętami. Pierogi, barszcz, sprzątanie. Boże, tyle tego.
Pani Elu, czy naprawdę musi być tak wszystko zrobione na ostatni guzik? Święta to czas radości, a nie maraton.
Magda, nie mam czasu na rozmowy. Muszę jeszcze zaplanować wszystko.
No właśnie. Jest coś, co musimy jeszcze we dwie zaplanować. Spotkanie kobiet w kobiecym gronie.
Teraz? A kto ma czas na spotkania przed świętami? Każda z nas ma ręce pełne roboty.
Pani Elu, przecież święta to nie tylko rzeczy do odhaczenia, to jest też czas, żeby troszkę porozmawiać, zadumać się, spotkać wspólnie. A nasze spotkanie to właśnie będzie taka chwila wytchnienia od garnków, od mioteł i od tej listy.
Mm, No dobrze, a, a co z makowcem? Co z pierogami?
Czasem najlepsze, co możemy zrobić dla siebie, to pozwolić sobie na chwilę odpoczynku.
Kto wie, jakie sekrety i niespodzianki czekają nas na spotkaniu.